Ach, muzyka to magia większa od wszystkiego, co my tu robimy.
Teraz już nieważne gdzie, uwierz w siebie i w pragnienia swe. Odwagi nie brak nam chyba nie, i nic więcej się nie liczy. Niby tak nie otworzyliśmy się, życie jest nasze, niech każdy żyje jak chce. Trzymam ci wykrzyczeć, uwierz w siebie, nic więcej się nie liczy. Wierzę w to, że i ty tego chcesz. Każdy dzień poznawać nową rzecz. Otwórz się i nie dać ustęp. Nic więcej się nie liczy. Co z tego, co inni powiedzą? Co z tego, co inni z tym zrobią? I ty uwierz w siebie. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. And nothing else matters. Never care for what they do. Never care for what they know. But I Gdyśmy tak nie otworzyliśmy się, życie jest nasze, niech każdy żyje jak chce. Czy mam ci wykrzyczeć, uwierz w siebie? Nic więcej się nie liczy. Wierzę w to, że i ty tego chcesz. Każdy dzień poznawać nową rzecz. Otwórz się i nie patrz już wstecz. Nic więcej się nie liczy. Słuchaj pragnienia serca swego. Usłysz muzykę tą, kolego. W naszych sercach męsko cnota. I do pracy wciąż ochota. Czy już wiesz?
Tajemnicza ta kraina w wojnę się już zapędziła, zła królowa wypędziła wszystkich dobrych, a tych złych oszczędziła.
Paznokcie w górę, no i zanarniuj profil królowej na Insta Narni.
Teraz stop!
Wojnę trzeba zagrać, w układ wchodzi Edmund, słodyczami przekupiony.
Czym? Ptasimi mleczkami, no i czekoladą.
Rodzeństwo się nie spodziewało, że Edmund tak postąpi.
Pokłoń się!
Zawiedzeni wszyscy z powodu Edmunda, to przecież jest hańba i wielka bójda. A stąd nasz władca, szczęście, no i radość, on nas wybawi od złej królowej.
Słucham? Tak, dobrze!
Co to skarpet?
Lecz co to nagle królowa przychodzi.
Edmund nie zanarniował jej profilu. No więc królowa przyszła i powiedziała, że musi zgładzić Edmunda. Aslan jako dżentelmen podał się za Edmunda i oto co się stało.
Jak róży kwiat, dobro i zło, kolce w sobie ma, a płatki czerwone. Aslan już leży, kolor czerwony, też mają kolce. Jak róży kwiat, dobro i zło, kolce w sobie ma, a płatki czerwone. Aslan już leży, kolor czerwony, też mają kolce. Teraz już koniec, ja tutaj rządzę, nikt nie przeszkodzi mi.
Aslan ma wielką, wielką moc, on wciąż jest tam, wierzę w to.
Jak róży kwiat, dobro i zło, kolce w sobie ma, a płatki czerwone. Aslan już leży, kolor czerwony, też mają kolce. Jak róży kwiat, dobro i zło, kolce w sobie ma, a płatki czerwone. Aslan już leży, kolor czerwony, też mają kolce. Teraz już koniec, ja tutaj rządzę, nikt nie przeszkodzi mi.
Aslan ma wielką, wielką moc, on wciąż jest tam, wierzę w to.
I oto co się stało.
Jak róży kwiat, dobro i zło, kolce w sobie ma, a płatki czerwone. Aslan już leży, kolor czerwony, też mają kolce. Jak róży kwiat, dobro i zło, kolce w sobie ma, a płatki czerwone. Aslan już leży, kolor czerwony, też mają kolce. Teraz już koniec, ja tutaj rządzę, nikt nie przeszkodzi mi.
Aslan ma wielką, wielką moc, on wciąż jest tam, wierzę w to.
Koronę na głowę zakładają nasi władcy spoza Narni. Dumni z siebie idą naprzód, Aslan z podziwem bije brawo.
Me myśli stały się kajdanami, głowa moja więzieniem.
Sumienie moim wrogiem.
Po ścianach krążą cienie.
Czyśćcowe duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym wszczepiona drewnie. Oto obchodzimy dziady, zstępujcie w święty przybytek, jest jałmużna, są pacierze i jedzenie, i napitek.
Płonęła we mnie miłość, przyjaciel mój i wróg. Nie mogłam jej zatrzymać, bo któż by inny mógł. Zraniłam dobre serce, złamałam miłość swą. Myślałam o Kirkorze, ubogo stał filon.
Poznałam za życia szczęście smak, poznałam też gorycz porażki, bogactwo, sława, talent, pełne mnie były okładki. Ostatni łyk wina, ostatnia tabletka, z własnej ręki zginęłam, choć do oczu cisnęły się łzy. Wygrałeś szachmat, szepnęłam.
Zimne ma dłonie i sine wargi, brakuje mi tchu. Leży na wznak, nie wznosi skargi. W mojej pięści nóż, zabiła mnie, ma ratunku. Dla mojej duszy błąkam się po błoniach mego serca, strach nie ruszy. Grab jest też już kona, korona będzie moja, choć opłacona życiem. Zatruty chleb nie będę twoja. Kirkor martwy, ja na szczycie.
To koniec waszego nędznego straszenia, ja tutaj jestem od dowodzenia. Za młodu dużo się o duchach czytało, wiem co robić, wiedzy mam niemało.
Siadajcie tu wszystkie trzy. Oto są zasady gry. Tu przed wami szachownica, trzy trójkąty tajemnica, pięć figurek, jedna szansa i nagroda godna lansa.
Ta, która wygra, odzyska swoje ciało. Zniknie wroga przeszłość, zapomnij co się stało. Gra warta świeczki, a nawet świecznika. Jeden ruch pionem, błędne życie znika.
Owiana złą sławą, piękna balladyna z wielką mistrzynią przegrywać zaczyna. Lecz co to nagle za czary mary, król Harmon pada jak nasze kopary.
Gra nieczysta, widać na kilometr, czekajcie. Chwila, moment, za późno na ratunek dla rudej wojowniczki, odeszła w niesławie, zostały siostrzyczki.
Więzy miłości dawno już przerwane, do jasnych pierogów, co jest tutaj grane? Nie zna litości, mroczna balladyna podmienia figury, przegrała Alina.
Nie zawsze się sprawdzi happy end, malina choć słodka, niesie w sobie śmierć. Zło znów wygrywa, na czole nowe znamie, strzeżcie nienawiści, idźcie ramię w ramię.
Znów nowy dzień, znów nowy dzień, czas płynie szybko jak co dzień. Do pracy wstań, ogarnij się, rzuć coś na ząb i uśmiechnij się.
Wesołe jest życie wiejskiego fryzjera, fryzjera i barbera. Wesołe jest życie wiejskiego fryzjera, fryzjera i barbera.
W salonie tłum, oj tam i tu, dziś w domu mam wielki boom.
Już siedzą tam i siedzą tu.
Wesołe jest życie wiejskiego fryzjera, fryzjera i barbera. Wesołe jest życie wiejskiego fryzjera, fryzjera i barbera.
Drogie my panie, co dziś mamy tu?
Niech nam pan powie, panie fryzjerze, jakie się teraz nosi fryzury.
Jedni się czeszą po prostu do góry, drudzy znowu z przedziałkiem, hmm, a inni golą się aż do skóry.
Chodzą bez włosów całkiem?
A grzywki?
Grzywki też się nosi.
A loczki?
Loczki można także. A pukle? Nosi się, a jakże. A fale? Zwolna powracają. A baczki? Rzadko, lecz bywają. A czy na jeża ktoś się czesze? Proszę panów, całe rzesze.
A pan uważa, że to normalne?
Nie tylko modne, lecz wygodne.
Więc nas nie trzeba dzisiaj strzyc.
Moim zdaniem nic a nic.
Niech pan chociaż wie pan jak z bliska wodą kolońską nastroje popryska.
Dziękujemy za spotkanie. Do widzenia.
Moje uszanowanie. Maseczki są, dezynfekcja rąk, dystans jest, odsunąć się stąd. Wszystko jest good, no problem this day. Brawo i medal tu jest okej.
Wesołe jest życie wiejskiego fryzjera, fryzjera i barbera. Wesołe jest życie wiejskiego fryzjera, fryzjera i barbera.
I wieczór tuż, dzień minął już, czas kłaść się spać i marzyć.
Jestem ideałem i w sobie zawsze miałem. Gdy patrzę znowu w lustro i widzę znowu pusto. I nauczyli w szkole, jak poukładać sobie to, co mam dziś w głowie, jak poradzić z tym sobie. W którą stronę dziś mam iść, by być jak najwyżej, by patrzeć z góry tak jak dziś i przypomnieć o sobie, że nie było w sumie nic i tak poradzisz sobie, i tak poradzisz sobie.
Matura za trzy dni, a ja dalej nie pamiętam tych wszystkich motywów. To jest niemożliwe do ogarnięcia. Motyw błędnego rycerza? Gdzie to w ogóle było? Mamo, ja nie dam rady.
Z czym?
Motyw błędnego rycerza. Wiesz, gdzie to może być?
Don Kichot. No leży na strychu. Czytałaś go chociaż?
Ech, no... Zgaduję, że nie pozostało mi nic innego, jak pójść i go przeczytać.
Przez ten stres serce ciągle łomoce, a za mną znowu nieprzespane noce. Tracę rozum, świat zmienia się nieodwracalnie. Nie pomoże nawet melisa, jest tak fatalnie. Fortuna sprzyja nam bardziej, niż byśmy sami pragnęli. Don Kichot w samotności rozmawia z lalkami. Ja od całej nauki zmieniłam się ciałami. Końską przyjęłam formę, co teraz pocznę? Przynajmniej od książek trochę odpocznę. Maturzyści niczym pionki przez system ograniczone, bo niestety odpowiedzi przez klucz są liczone. Do matury droga długa, dużo się trenuje, a to, czego wymagają, zawsze zaskakuje. Ta matura jest jak walka z wiatrakami. Wciąż uczysz się, a i tak czujesz lęk przed centylami. Rzeczywistość miesza ci się z lekturami, utożsamiasz się z błędnymi rycerzami. Miesza ci się z lekturami. Utożsamiasz się z błędnymi rycerzami. Na przykład analiza i interpretacja, niezmiernie niemiła sytuacja. Myślisz, że powiesz to, co w sercu czujesz. Nie musisz przedstawić to, co wykujesz. Fortuna sprzyja nam bardziej, niż byśmy sami pragnęli. Albo opis przeżyć wewnętrznych weźmy. Przecież my tymi bohaterami nie jesteśmy. Z psychologii też jeszcze nie ma nikt dyplomu, by zauważyć u podmiotu obecność syndromu. Czytanie ze zrozumieniem nie zostaje w tyle. Już chyba przejrzystsze są koleoptyle. Jak odpowiedzieć, gdy nie wiesz, o co pytają? Lanie wody to sposób, o którym maturzyści pamiętają. Ta matura Jest jak walka z wiatrakami. Wciąż uczysz się, a i tak czujesz lęk przed centylami. Rzeczywistość miesza ci się z lekturami, utożsamiasz się z błędnymi rycerzami. Miesza ci się z lekturami. Utożsamiasz się z błędnymi rycerzami. Myśl o wymarzonych studiach motywuje, właśnie dzięki temu między wiatrakami lawiruję. Kawy codziennie piję, nie jednego szota, by z wielką ambicją czytać Don Kichota. Mimo wszystko wyciągam z tego wnioski, nie jest ze mnie maturzysta bez troski. Niczym błędny rycerz z La Manchy nie wolno się poddawać, jakby nie było, każdą maturę można poprawiać.
Mamo?